Siemanko widzowie, dzisiaj, dzisiaj jedziemy sobie starą windą Zremb. Jedziemy. Czekamy, aż jedzie. Ojej, zgasło światło. Dobra. Jedziemy. Ojej. Trochę telepie. Chyba nie jadę w dół. Ojej, no rzeczywiście zaczęła buczeć. No dobra widzowie, więc się przejechaliśmy, więc o, jeszcze zobaczymy sobie widoczki. O, pięknie, piękne widoki. Proszę bardzo. O, piękniutkie miasto. O. Później jeszcze widzowie będziemy jechać innymi windami na tym osiedlu, ale na razie tylko ta. Dobra, no to widzowie, nie wiem czy jechać już w dół. No pojedźmy sobie jeszcze na jeden, pojedźmy sobie jeszcze na jedenaste. O, tu jest wejście na dach. To jeszcze zobaczymy, o proszę, takie widoki na jedenasty. Pewnie tutaj jest maszynownia. Nie wiem. Albo tutaj. Dobra. To Eluwina, widzowie.